Same początki gry na gitarze już nie bardzo pamiętam. W każdym razie było to chyba w ostatnich klasach technikum, ale myślę, że tutaj ważniejsze, przynajmniej dla mnie, w tej dalszej drodze był moment, kiedy skomponowałem pierwszy raz muzykę do wiersza. Było to w 1971 roku i piosenka ta, do której mam chyba jakiś wyjątkowy sentyment, to jest Na polnych drogach do wiersza Władysława Łazuki. Tak, teraz z perspektywy czasu to całą działalność sklepu obejmuję takimi etapami. Było ich chyba 3 i ten ostatni właśnie to był etap, w którym pracowaliśmy wspólnie z Jackiem Rudnickim. No i to było gdzieś 3 lata wstecz. I to było po rozwiązaniu się poprzedniego składu, kiedy Jacek Żurawski nas opuścił. To znaczy on poszedł chyba do wojska, ale już nie pamiętam tych szczegółów. I wspólnie zaczęliśmy, tylko my, ja z Jackiem chcieliśmy stworzyć taki dalszy ciąg i robić, znaczy tworzyć muzykę i śpiewać w duecie. Przy tej współpracy no, wydarzyło się dosyć dużo takich szczęśliwych dla naszej muzyki momentów, mianowicie współpracowaliśmy kolejno z dobrymi muzykami naszymi tutaj szczecińskimi, mianowicie z Markiem Macem, z Markiem Kazaną, z Fućkiem Fortunką, z Maurycym Przybyłowiczem i przede wszystkim podporą naszą i pomocą taką w aranżacji i no w ogóle we wszystkim był Piotrek Put, który nam również grał na skrzypcach. Były to opracowane kompozycje Jacka, mianowicie Fascynacja w kinie MDK, poza tym właśnie Ochroń na zboże, Deklaracja, piosenki, które złożyły się na taki pierwszy nasz program, który wystawiliśmy w Kontrastach. No, co prawda nie wyszedł tak po naszej myśli całkowicie, jak chcieliśmy, ale tam się znalazły właśnie te wszystkie piosenki, które do końca współpracy śpiewaliśmy na koncertach. W Krakowie konkretnie były 3 piosenki, mianowicie Fascynacja w kinie MDK, Ochroń na zboże i A może jest zima. To były jeszcze takie początki naszej twórczości i współpracy, dlatego no nie byliśmy jeszcze tak to znaczy nie byliśmy przygotowani tak, jakbyśmy chcieli. Zabrakło nam po prostu tych piosenek, które później powstały, żeby w Krakowie ten repertuar tych 3 piosenek był taki, jak chcieliśmy.
No i jeżeli właśnie wracając do tego Krakowa, to co się wydarzyło, to znaczy nasz występ wzbudził, tak jak potem usłyszeliśmy poza sceną, takie małe poruszenie, ale okazało się, że jury, które na festiwalu miało decydujący głos, jeżeli chodzi o przyznawanie nagród, było tego zdania i to chyba powiedział, no ja tego nie słyszałem, ale od trzecich osób wiem, że któryś z jurorów właśnie określił naszą muzykę jako nie bardzo mieszczącą się w tym studenckim graniu, takim typowym, jaki oni lansują. Tym bardziej, że naszym, że tak powiem, konkurentem wtedy był zespół, który osiągnął chyba szczyty swoich, może nie możliwości, ale popularności, mianowicie Trzeci Oddech Kaczuchy. I w porównaniu z nami był to zespół rzeczywiście taki typowo studencki, z tym dowcipem, jajem i tak dalej. Najwyższa nagroda w Krakowie było to pierwsze wyróżnienie. Oficjalnie mogę to powiedzieć, że sklep z ptasimi piórami istnieje nadal, ma tylko oficjalną przerwę. Jest to właśnie przerwa na tą działalność z moim nowym zespołem. Próby z nowym zespołem zacząłem w grudniu ubiegłego roku, czyli 83. I mieliśmy właśnie premierę 15 kwietnia. Ten zespół przygotowuje program pieśni Osipa Mandelsztama. Muzykę, do których ja napisałem. No i oprócz pieśni Mandelsztama również jest kilka innych utworów, z których trudno mi było zrezygnować. Natomiast nowe w tej działalności jest to, że skład muzyczny odbiega trochę od tego, jaki był wcześniej w tych poprzednich składach. Mianowicie jest kontrabas, jest gitara akustyczna, gitara klasyczna i czasami elektryczna, są skrzypce i perkusja. Także no, dla mnie to był eksperyment i zresztą no, dla całego zespołu. Czy można wiersze, pieśni, no, poety śpiewać właśnie w takim składzie z perkusją i z gitarą elektryczną. Ale okazało się, że chyba jest to możliwe, bo po premierze Koledzy, którzy słuchali tego koncertu, no, mieli do mnie pewne zastrzeżenia, ale nie natury muzycznej, tylko trochę innej. Poza tym jedynym koncertem, jaki na razie mieliśmy, no i tam udziału w jakimś większym koncercie, nie było jeszcze koncertów nawet w klubach szczecińskich. Dlatego chcę przede wszystkim to pokazać w Szczecinie. Będzie to koncert być może na początku maja w klubie Atut i być może po przyjeździe z Krakowa, bo w międzyczasie postanowiłem jeszcze raz pojechać do Krakowa jako uczestnik konkursu. Być może po przyjeździe właśnie z festiwalu będę chciał zrobić koncert no, w którymś z klubów, w Kontrastach, może w Transie, jeszcze dokładnie nie wiem.
Trwał dzień o pięciu głowach, już piątą dobę malałem, dumny zarazem z przestrzeni, że jak na drożdżach urasta. Sen był starszy niż słuch, słuch był starszy niż sen, a za nami na lejcach jamczyska ciągnęły się drogi i miasta. Trwał dzień o pięciu głowach, już piątą dobę malałem, dumny zarazem z przestrzeni, że jak na drożdżach urasta. Białe noce, nie noże, aortą szły rozszerzoną, a oko się zmieniało w mięso pokłute igliwiem. Choć cal błękitu morza mi dajcie, choć tyle co w igielnym łuku, niech czas konwojowany w żagle nabierze podmuchu. Trwał dzień o pięciu głowach, już piątą dobę malałem, dumny zarazem z przestrzeni, że jak na drożdżach urasta. Sen był starszy niż słuch, słuch był starszy niż sen, a za nami na lejcach jamczyska ciągnęły się drogi miasta. Choć cal błękitu morza mi dajcie, choć tyle co w igielnym łuku, niech czas konwojowany w żagle nabierze podmuchu. Białe noce, nie noże, aortą szły rozszerzoną, a oko się zmieniało w mięso pokłute igliwiem. Trwał dzień o pięciu głowach, w tańcu obłędnym i krzywym, czarna po wierzchu masa wlokła się pieszo i konno.